Witam. W dzisiejszym poradniku, po długim czasie, pokażę Wam, jak łowić ryby w Trova na leniwca. Dla tych, którym się, powiedzmy, nie chce siedzieć non-stop przed monitorem, a mają takie coś, gamepada. A więc tak. Escape, setting, audio i ustawiamy sobie tak, żeby music volume to dajemy sobie na 0, bo po co nam muzyka, nie? I tutaj master volume ustawimy sobie jak nam się podoba. Powiedzmy, dam sobie trochę więcej, nie? Akcept. Dobra. I teraz co robimy? Bierzemy naszego pada. Klikamy X. Oj, zarzucił. Idziemy na kanapę. Włączamy <laughs> telewizor. Mamy słuchawki na uszach. I czekamy, oglądając sobie coś ciekawego. Ryby się łowią. Telewizor gra. O, bierze. Wzięła, super. To zarzucamy następny raz. Zrobię trochę głośniej. Audio. Audio mówię. Ok. Ryba bierze, to słychać, nie? To wyciągamy i znowu rzucamy. Ja tu łowię w czekoladzie, ale to w czym chcecie możecie łowić. Najlepiej w klubie. Jeżeli on chodzi tylko o ilość ryb, nie? Jak złowi się jakiś rar, to też słychać. Siedzimy, łowimy, jak to na rybach. O, znowu było słychać, że bierze. I sobie zarzucamy. Pad, kanapa, telewizor. Łowienie. Polecam. Dobra. Złowię tą ostatnią rybę i skończę ten poradnik. No łów się. O. Czask. Rzucamy. I do widzenia. Dobra. To było na tyle. Spotkamy się może w następnym poradniku za jakiś czas. Cześć.